Siemaneczko!
Siemaneczko! Spoko, spoko. No siemka, siemka.
Dobra, witam w naszym trzecim vlogu.
Jeśli nie widzieliście poprzedniego vlogu, to teraz pojawi się adnotacja.
Trzecim.
Dobra, w dzisiejszym vlogu chcieliśmy porozmawiać o akcji "zjedz jabłko na złość Putina.
Jabłko na złość Putinowi.
No to Putinowi.
Putinowi.
Właśnie, czemu Putina jest... Czemu Putin...
Putina.
<laughs> Czemu Putin rządzi Ukrainą?
Ukraina powinna być wolna.
Tak jak Polska!
Tak jak to jabłko.
Właśnie! Więc zjedzmy jabłko na złość Putinowi.
Ukraina bez Putina.
Ukraina bez Putina. Dobre jabłko.
Wziałki. No.
W dzisiejszym odcinku chcieliśmy pozdrowić dwie agentki zero zero siedem, czyli Oliwię Nowek i Marię Marysię Jakubowską. Jeśli to oglądają, to dajcie łapkę w górę i komentarz.
Subskrybujcie i komentujcie i piszcie challenge.
Jeśli nie. No, no.
Dobra.
No, patrzcie.
Nie patrzcie na to.
<laughs> Złe. To jest złe. To jest szczęka krzywa.
Ora. Byłoby to myślą o tej akcji. A akcja dowiedzieliśmy się z radia.
Z Radia Stargard dziewięćdziesiąt trzy F M.
dziewięćdziesiąt trzy F M.
<laughs> Stop cola.
Dobra. Mm. A, dobra, no. No i yy, <laughs> widok zamknął.
Kurde. To by, to by było tyle w dzisiejszym vlogu.
Nie no dobra, to by było na tyle. Łapki w górę.
Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę.
Nawet nie dawajcie łapek w dół.
No właśnie, bo już widzieliśmy dwie.
Znajdziemy was, znajdziemy was.
<laughs> To by było tyle.
Zobaczycie.
Następny vlog za tydzień.
W środę albo w sobotę.
W sobotę. Zobaczymy, jak to nagramy.
Dobra.
Dawajcie challenge w komentarzach, tylko nie chamskie.
Właśnie. Jakieś normalne, nie?
No właśnie.
Dobra.
To by było tyle.
Na razie, siemaneczko.
Siema.